Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj kolejny odcinek na Zagórski TV i możecie dzisiaj dowiedzieć się o tłuszczach. Ostatnio było o węglowodanach, a konkretnie o owocach na noc, czy warto je jeść, czy nie. Dzisiaj powiem nieco o tłuszczach, które są owiane wieloma mitami, czy warto jeść, czy tłuszcze tuczą, czy węglowodany tuczą, ile tego białka jeść. Dzisiaj rozdrapmy nieco tłuszcze. Tłuszcze są nam potrzebne jako źródło energii, jest to bardzo wysokoenergetyczne źródło. Co to znaczy wysokoenergetyczne? Przykładowo, jeśli w jednym gramie tłuszczy mamy 9 kilokalorii, a w jednym gramie węglowodanów mamy 4 kilokalorie, oznacza to, że około dwa razy więcej, dwa razy bardziej energetyczny jest tłuszcz niż węglowodany. Co to będzie znaczyło dla nas? Że w praktyce, jeśli ułożymy sobie posiłek tłuszczowy, będzie go o połowę mniej, a jeśli ułożymy posiłek węglowodanowy, to będzie go dwa razy więcej niż posiłku tłuszczowego. Pytanie teraz, jeśli ktoś nie potrafi przejadać wielkich ilości, co lepiej byłoby sobie dobrać? Czy posiłek tłuszczowy, czy posiłek bardziej węglowodanowy? Musimy zrozumieć też samą ideę, kiedy takie tłuszcze jeść i kiedy takie węglowodany sobie jeść. Oczywiście węglowodany, jak i tłuszcze są potrzebne do odpowiedniego funkcjonowania naszego organizmu, dostarczają niezbędne, z produktami dostarczamy niezbędne minerały, niezbędne witaminy, wartość energetyczną, ale musimy pamiętać, w jakich szlakach metabolicznych wykorzystywane są tłuszcze i w jakich szlakach metabolicznych wykorzystywane są węglowodany. Jeśli jesteśmy na przykład taką typową księgową albo jesteśmy osobą, która się nie rusza, lubi posiedzieć przy telewizorze, popracować przy komputerze, pospacerować, wtedy bardziej byśmy preferowali tłuszcze w diecie, z tego względu, że to jest właśnie szlak metaboliczny, który nasz organizm będzie w głównej mierze wykorzystywał, czyli kwasy tłuszczowe. Wtedy będzie korzystał z kwasów tłuszczowych. W momencie, kiedy na przykład mamy tryb życia taki, że jesteśmy trenerem, jesteśmy osobą, która musi dźwigać jakieś ciężkie rzeczy, wtedy warto byłoby wykorzystać sobie nieco więcej węglowodanów, czyli kaszę, ryże, ziemniaki i jeszcze więcej różnych produktów mącznych, czy powiedzmy ryżu <laughs> i tego typu rzeczy. W momencie, kiedy jesteśmy właśnie taką spokojną osobą, śmiało możemy sobie stosować więcej mięsa, więcej ryb, więcej jajek, więcej awokado, tłuszcze typu olej kokosowy, czy powiedzmy olej lniany, oliwa z oliwek, oliwki. To można wszystko sobie dorzucać do diety i komponować bardzo smaczne i fajne, kolorowe posiłki. I do tego wszystkiego można dorzucić sobie warzyw i urozmaicić różnymi strąkami. Mówię urozmaicić, czyli strąkami i dorzucić do tego nieco orzechów, czy powiedzmy nasion.
I wtedy ten posiłek będzie bardziej tłuszczowy dla osoby, która rusza się raczej spontanicznie i nie uprawia jakiegoś sportu glikolitycznego, że powiedzmy pies go goni, czy goni tramwaj, czy powiedzmy idzie na stadion i musi biegać 400 metrów w 5 powtórzeniach, albo brać sztangę i robić martwe ciągi, czy powiedzmy robić rwanie, czy rwanie sztangi z podłogi, tak? I 100 kilo wyrzuca nad głowę. No to w takiej sytuacji wiadomo, że żywienie na tłuszczach byłoby trochę pomylone z podejściem. W momencie, kiedy uprawiamy taką delikatną aktywność, mamy u siebie, jak najbardziej dobieramy tłuszcze. No ale oczywiście pojawią się osoby, które będą mówić, że to powoduje zawał serca, tłuszczów nie można jeść. Takie mity powinniśmy schować gdzieś tam między książki, to już jest dawno obalone, natomiast przewija się cały czas historia między innymi Atkinsa, który chłop wymyślił dietę dla naczyniowców, żeby jeść tłuszcze, ale pech chciał, że się wywrócił na schodach, rozbił sobie głowę i zmarł na zator. Więc wszyscy przypisali właśnie łatkę, że to dieta tłuszczowa rozwala organizm. Absolutnie tak nie jest. To zupełnie więcej czynników wpływa na to, że my umieramy na zawał serducha, a na pewno nie są to tłuszcze, ale o tym myślę, że rozdrapiemy w innych jeszcze odcinkach. Jeśli coś pomógł ten odcinek i przestałeś chociaż trochę się bać tłuszczy albo zainteresowałaś się tymi tłuszczami, jak to konkretnie jest, koniecznie zadaj pytanie w komentarzu, z tego względu, że nie wiem, czy wszystko opisałem, na pewno wszystkiego nie opisałem. Jeśli masz pytania, to koniecznie zadaj to pytanie, ja na nie odpowiem. No i zostaw subskrypcję i dzwoneczek, żebym mógł więcej takich filmów dla Ciebie publikować, jeśli oczywiście one są ciekawe. Pozdrawiam serdecznie i piona.